Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj robimy szybką akcję wywożenia gnojowicy na pola. Właśnie jestem w drodze i zapraszam Was serdecznie na odcinek, w którym pokażę, z jakich maszyn i urządzeń będziemy w tym celu korzystać. Zapraszam!
A taki oto sprzęt jest do wywożenia gnojownicy, do pompowania w zasadzie. Mamy tutaj pompę, mamy tutaj węże, które będą rozciągnięte od zbiorników aż na pole. Mamy tutaj mikser, którym będziemy mieszać perfumy duńskie. Jest również most, który rozstawiamy przez drogę. Jest on hydraulicznie tutaj podnoszony, żeby ciężarówki się mogły pod nim mieścić. Są też takie składane na miejscu, ale to zajmują czas, a tutaj podjeżdżamy, rozsuwamy i gotowe. Tu już pompa zaczęła pompować. Węża rozsuwamy. O, pianka się zaczyna robić. Tak to się prezentuje. Maszyna jest sterowana radiowo, tu widzicie antenę, przez operatora, który jeździ po polu, jak i również yy, może kontrolować, jak również widzi pracę yy, maszyny, czyli jakie jest ciśnienie na pompie i tak dalej.
A maszyna to S D S osiem tysięcy, rozpiętość trzydzieści sześć metrów, szpula o długości pięćset pięćdziesiąt metrów pięciocalowa. Pozwala nawieść obszar do sześciu hektarów na godzinę. A w kabinie macie nawet ekspres do kawy.
No i tak oto się miksuje zbiornik z gnojowicą. Tu jeden, tam jest drugi. I teraz powolutku muszę sprawić tak, żeby ta warstwa tutaj u góry się rozpłynęła i rozbiła w tej gnojowicy płynnej, żeby można było to przepompować. No i mieszamy tę niedzielną zupę. Tu jeden gar, tam drugi. I musimy to ładnie wymieszać, te wszystkie przyprawy.